Dlaczego inflacja i ceny benzyny szaleją? Czemu służą programy socjalne? I wreszcie, gdzie znikają nasze pieniądze? To wszystko w szokującej książce Imperium marnotrawstwa.
Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie w moim programie O co chodzi? W dzisiejszym wydaniu tygodnika Angora możecie Państwo przeczytać mój reportaż Ja chcę do mamy. Jedna z najbardziej szokujących, wstrząsających spraw w okresie już prawie 20 lat, kiedy uprawiam zawód dziennikarza śledczego. Historia 11-letniego Olka, chłopca z Warszawy, którego w styczniu tego roku dwie brygady policyjne zatrzymały w jego domu, w domu przy ulicy Próżnej w centrum Warszawy, żeby zabrać go do domu dziecka. No, przebieg tych interwencji utrwalony na fotografiach woła o pomstę do nieba, kiedy 70-letnią babcię Olka jak rzucono jak worek ziemniaków, matkę położono na podłodze, kiedy policjanci z długą bronią weszli do jedenastolatka, żeby go zatrzymać i odprowadzić do domu dziecka, po drodze serwując mu jeszcze kilkanaście godzin pobytu na komendzie przy ulicy Wilczej, gdzie sobie słuchał wyzwisk między policjantami a przestępcami, patrzył na meneli, etc., etc. Olka, który jest w domu dziecka. Olek trafił do domu dziecka właśnie w styczniu na wniosek swojego ojca. Ojciec, bardzo dziwna postać, zaraz o tym powiem. Złożył wniosek o umieszczenie Olka, swojego własnego dziecka, w domu dziecka w trybie tak zwanego zabezpieczenia procesowego. Toczy się konflikt, spór o opiekę nad dzieckiem między ojcem i matką, oni są już po rozwodzie, i ojciec, żeby dokuczyć swojej byłej żonie, złożył wniosek o odebranie jej praw rodzicielskich, potem wniosek o zabranie jej syna i umieszczenie w domu dziecka. A nie ukrywam, pierwszy raz w życiu się spotykam z sytuacją, kiedy ojciec kupczy swoim dzieckiem, kiedy dziecko staje się towarem, kiedy po to, żeby dokuczyć matce, ojciec składa wniosek o wsadzenie swojego własnego dziecka do domu dziecka. Nie miałem takiej historii nigdy wcześniej w życiu.
Ten dom dziecka to jest piekło. Piekło dla tego małego Bogu ducha winnego 11-latka z kilku powodów. No, po pierwsze, jego matce ograniczono kontakty do 2 razy po 2 godzin plus 1 godzina rozmowy telefonicznej. Szokująca zupełnie sprawa. Ja poprosiłem moich znajomych adwokatów, którzy się zajmują sprawami rodzinnymi. <clears throat> Oni czegoś takiego nie widzieli, nawet jeżeli dzieci są odbierane z jakichś rodzin patologicznych, tam od prostytutek, narkomanów, alkoholików, to nikt nigdy tym rodzicom nie ogranicza kontaktu. A tutaj pani Agnieszka, pracująca sobie jako sekretarka w szpitalu i nie mająca nigdy w przeszłości żadnych problemów z prawem, została potraktowana gorzej niż menel. No, co oczywiście płaczącemu dziecku działa na szkodę, no tak to delikatnie nazwijmy. Mały Olek z domu dziecka napisał maila do Rzecznika Praw Dziecka, który to Rzecznik Praw Dziecka w ogóle nie zareagował. Ja o tej sprawie, o całym tym dramacie, niebywałym dramacie tego 11-latka, dowiedziałem się, znaczy miałem okazję tą sprawę w ogóle obserwować, kiedy jako dziennikarz pojechałem do tego domu dziecka razem z posłem Grzegorzem Braunem. Mój przyjaciel Grzegorz Braun był jedyną osobą, która zdecydowała się pomóc pani Agnieszce, która się odbijała od drzwi absolutnie wszystkich, od Rzecznika Praw Dziecka, od prokuratury, od sądu. Wszyscy mieli ją w głębokim poważaniu i mówili, że no taki wyrok zapadł, trzeba wyrok, czy postanowienie, bo tak się to fachowo nazywa, uszanować. W rezultacie już pół roku jej syn jest w domu dziecka, a ona sama robi co może w atmosferze dramatu, żeby mu pomóc. Sposób traktowania tego dziecka w domu dziecka, i to jest najbardziej w tym wszystkim szokujące, no woła o pomstę do nieba, czego dowiedziałem się zupełnie przez przypadek, mianowicie kiedy byłem wraz z Grzegorzem Braunem i z jego asystentem w tym domu dziecka, to poseł Braun no niejako spowodował, wymusił, nie wiem jakiego słowa użyć, na opiekunkach, żeby mu dały chwilę porozmawiać sam na sam z tym dzieckiem. I ten mały 11-letni chłopiec wręczył posłowi Braunowi kartkę, na której napisał to, co wcześniej mu mówiono, jak go straszono. Tam zdania na zasadzie: jak nie będziesz grzeczny, to cię zamkniemy w psychiatryku, jak będziesz krzyczał, to nigdy mamy nie zobaczysz. Coś nieprawdopodobnego. Proszę Państwa, to jest coś niebywałego.
Tenże mały chłopiec od 7 stycznia przebywa w tym domu dziecka nieszczęsnym. No, mam nadzieję, że niebawem wyjdzie, bo tutaj pani mecenas reprezentująca jego matkę robi wszystko, żeby wysokiemu sądowi jednak zwrócić uwagę na absurd całej tej sytuacji. W tym wszystkim jest jeszcze jeden aspekt, aspekt ojca małego Olka. Bardzo dziwny człowiek, prawie 60-letni, który wcześniej był, jak wynika z akt sprawy, dopuszczał się przemocy domowej. Ale to nie wszystko, bo kiedy ten mały Olek miał 4 albo 5 lat, już nie pamiętam z akt, bawił się w przedszkolu, to na dziwne jego zachowania zwróciły uwagę opiekunki. No, ponieważ rzeczywiście on się zachowywał w sposób taki skrajnie dziwny, wezwano psycholog i wtedy mały chłopiec opowiedział o czynnościach lubieżnych, jakie się jego ojciec miał względem niego dopuszczać. Ja czytałem te protokoły przesłuchania potem, to straciłem apetyt na 2 dni. To już nie będę ich tutaj cytował, one się nie nadają absolutnie do cytowania. I co? I prokuratura sprawę umorzyła, ku mojemu zdumieniu. No ale na szczęście odwołanie do sądu przyniosło oczekiwany efekt. Sąd zdruzgotał tą prokuraturę, kazał śledztwo prowadzić ponownie, ono się teraz toczy. Jak się toczy, to też się toczy źle, bo trzeba było niemalże skarg pisanych do sądu, żeby prokuratura przesłuchała dziecko w tych wszystkich rygorach, w jakich się przesłuchuje dziecko będące ofiarą pedofilii. No, dziwna sprawa. No. Pan prokurator, który prowadzi śledztwo w sprawie wykorzystywania seksualnego dziecka, nie widzi konieczności w śledztwie przesłuchać samego dziecka. No, to jest coś niebywałego. Też pierwszy raz w życiu mam do czynienia z takim przypadkiem. I no, mimo tych wstrząsających, w zasadzie dodatkowo do tych wstrząsających protokołów, jest jeszcze protokoły biegłych. Biegli twierdzą, że ten chłopiec mały nie kłamie, co zresztą jest logiczne, no, dzieci nie kłamią. Ale co najbardziej szokujące, ta sprawa w ogóle nie zainteresowała sądu, który orzekał w przedmiocie umieszczenia małego Olka w domu dziecka, kiedy, co więcej, ta sprawa też nie zainteresowała szefowej domu dziecka, w którym przebywa mały Olek, która za każdym razem umożliwia ojcu spotkania z tym małym chłopcem, mimo tego, że mały się boi, że nie chce się z nim spotykać. Pytana przeze mnie o to odpowiedziała, że nie ma żadnego zakazu, że to jest przecież ojciec, który ma prawa rodzicielskie.
Ku mojemu jeszcze większemu zdumieniu, całej tej sprawy związanej z wykorzystywaniem seksualnym w ogóle nie wziął pod uwagę sąd. Proszę Państwa, dla sądu rejonowego w Piasecznie, bo tam ta arcymądra, w cudzysłowie, decyzja zapadła, przy decyzji o opiece nad dzieckiem nie miało żadnego znaczenia to, że w sprawie ojca toczy się postępowanie w prokuraturze o czyny lubieżne, o pedofilię. Mało tego, ten sam sąd na wniosek tegoż właśnie ojca odbiera dziecko matce, umieszcza je w domu dziecka i co? I matce jeszcze ogranicza kontakty. To jest rzecz niebywała. To jest skandal, z jakim ja się nie zetknąłem wiele, wiele lat. To nie jest skandal polityczny, że jakiś poseł, jakiś minister coś tam ukradnie, oni permanentnie kradną. To jest potworny, niebywały dramat ludzki, nieszczęście jedenastolatka odebranego przemocą przez dwa bataliony policyjne od matki. No, sprawa ma jeszcze sporo innych wątków, na przykład traktowanie przez kierownictwo domu dziecka babci tego chłopca, traktowanie matki tego chłopca. Osobnym ciekawym wątkiem jest to, że jak się dowiedziałem w Centralnym Biurze Śledczym, to ojciec Olka jest już im znany z tej negatywnej zupełnie strony, to znaczy, jak mnie poinformował mój przyjaciel, oficer Centralnego Biura Śledczego, on przewijał się w tej sprawie pedofilów z dworca centralnego i z jakichś dziwnych powodów go nie zatrzymano. No ja te dziwne powody tłumaczę tak jak zawsze, to znaczy jakąś nieformalną współpracą między nim a policją, której rezultatem jest no, właśnie jakieś tam donosicielstwo, skutkiem ubocznym jakaś krysza, czyli nieformalny parasol ochronny. To się nie mieści w głowie. Kto z Państwa jest ciekaw, zachęcam do lektury tygodnika Angora, mój artykuł obszerny na 2 strony pod tytułem Ja chcę do mamy, poruszający, no naprawdę wołający o pomstę do nieba. Wstrząsający, bo nic tak przecież nas nie bulwersuje jak krzywda, ból małego dziecka, zupełnie niewinnego w tym wszystkim. Ja rozmawiałem podczas jednej swojej wizyty w tym domu dziecka właśnie dzięki Grzegorzowi Braunowi z tym chłopcem małym. Widzę ciągle te jego oczy pełne ufności, to pytanie, kiedy będę mógł wrócić do mamy, te łzy, kiedy mówi, nie chcę widzieć taty. Coś niebywałego. Jedno z najbardziej wstrząsających chyba doświadczeń w moim dziennikarskim życiu.
To jest oczywiście, wyprowadzając tą sprawę trochę szerzej, to jest oczywiście z jednej strony dramat Olka niebywały, dramat jego matki zupełnie niezawiniony, jego babci, jego najbliższych, głupota potworna piaseczyńskiego sądu, bo to naprawdę, to już brakuje słów, jak można się nie połapać w tym, że wniosek o oddanie do domu dziecka jest próbą zemsty, jest jakąś tam rozgrywką wzajemną w procesie między byłymi małżonkami, no to naprawdę poziom inteligencji pani sędzi to jest poniżej krytyki. Jak można w czymś takim się nie dać połapać? Zachowanie policji, zachowanie Rzecznika Praw Dziecka, no <clears throat> można spróbować od biedy zrozumieć organ państwowy, który mówi, no jest przecież domniemanie niewinności, a ojciec dziecka nie ma wyroku za pedofilię, no to można to jeszcze jakoś próbować zrozumieć. No, Rzecznik Praw Dziecka, no jednak w takiej sytuacji powinien zainterweniować, a tymczasem w aktach sprawy są pisma od Rzecznika Praw Dziecka, który nie dość, że odmawia matce spotkania, to jeszcze co więcej, popiera wniosek ojca o zabranie dziecka do domu dziecka. Rzecznik Praw Dziecka popierający ojca pedofila. Coś niebywałego, proszę Państwa. Czegoś takiego jeszcze w Polsce nie było. Nie było nigdy. Ale gdybyśmy już spróbowali te paskudne emocje, ten smutek, tą złość, no, odciąć od tej sprawy i skupić się tu nie na aspekcie ludzkim, tylko na aspekcie systemowym, to można niestety powiedzieć to, co ja od wielu lat głoszę, że winien jest w ogóle system w Polsce, który pozwala zabierać dzieci rodzicom. Przecież, proszę Państwa, trzech ludzi wymyśliło zabieranie dzieci rodzicom. Trzej byli w XX wieku prekursorami tego. Jeden się nazywał Adolf Hitler, drugi się nazywał Benito Mussolini, a trzeci się nazywał Włodzimierz Lenin. To oni wymyślili system, w którym rodzicom odbiera się dziecko. Do wybuchu rewolucji październikowej czegoś takiego nie było. To się nikomu nigdy w głowie nie mogło pomieścić, że można w majestacie prawa odebrać rodzicom dziecko. Pani sędzia z tego sądu w Piasecznie to jeszcze napisała w tym postanowieniu, no przeczytałem sobie je, to wiem, że zdaniem sądu, czyli zdaniem jej, no pobyt w domu dziecka lepiej wpłynie na rozwój tego chłopca niż pobyt z matką. To już jest tak poniżej krytyki, że ja już Państwu pozostawię komentarz. To się samo komentuje, to nie da się co komentować, ale jak można, proszę Państwa, tworzyć taki system, w którym rodzicom zabiera się dzieci w majestacie prawa?
To jest system patologiczny sam w sobie, jego nie można zmienić, to należy natychmiast zlikwidować. Bo oczywiście w teorii te wszystkie kodeksy, zapisy, ustawy, kuratorzy, wicekuratorzy i armia ludzi, armia urzędników niepotrzebnych, to oni mają w trosce o nasze dobro, o dobro tych dzieci zajmować się rodziną. Tymczasem praktyka jest dokładnie inna, bo te zapisy są bez sensu, wzajemnie z sobą sprzeczne, pozostawiające nieprawdopodobne pole do nadużyć, do nadinterpretacji. Sędziny, które w tych wydziałach rodzinnych orzekają, to są najczęściej panie po jakichś przejściach. Tej z chłopem nie wyszło, ta jest jakąś radykalną feministką, ta nie rozumie, etc., etc. No i wylewają swoje frustracje w tych wyrokach i rezultat jest właśnie taki, jaki być musi, że Bogu ducha winne dziecko cierpi. No przecież to jest straszny dramat, trafić do domu dziecka i nie mieć nawet możliwości zadzwonić do matki. No jest coś strasznego, ja sobie przecież czegoś takiego nie wyobrażam. To, że ten chłopiec mały jeszcze nie zbzikował, to ręka boska, naprawdę. <clears throat> A więc to, no. Wykonywanie takich postanowień sądu przy użyciu komand policyjnych, no jakże można wysłać dwa bataliony policji w maskach, to nie byli antyterroryści, tylko kryminalni, po 11-latka, jak można przy okazji na jego oczach poturbować jego babcię i matkę? Przecież temu chłopcu zostanie skaza do końca życia. Naprawdę, tak to działa. Wreszcie, jak może państwo wiedzieć lepiej, co jest dobre dla naszych dzieci? Jak może państwo wiedzieć to lepiej od nas samych? Proszę państwa, przeczytajcie państwo mój artykuł pod tytułem Ja chcę do mamy. Poza niebywale wstrząsającą historią tego chłopca, ta sprawa woła o zmiany systemowe. Takich tragedii będzie więcej, jeżeli nie ukrócimy wpieprzania się państwowej biurokracji w rodziny, w naszą prywatność, w nasze życie. Cała ta sprawa jest niebezpieczna z jeszcze jednego powodu. Otóż w jednej z gmin na wschód od Warszawy, celowo nie będę mówił gdzie, żeby nie zrobić krzywdy chłopcu, którego to dotyczy. Otóż w jednej z gmin na wschód od Warszawy ojciec kilkuosobowej rodziny też nagle stał się ofiarą nagonki tam lokalnych urzędów od odbierania dzieci. I finał był zdumiewający, mianowicie on otrzymał propozycję łapówkową. To znaczy, słuchaj, my ci damy spokój, jak zapłacisz, a jak nie zapłacisz, to ci odbierzemy dziecko. To oczywiście ta osoba, która składała tą propozycję, ta pani, powinna trafić natychmiast do więzienia na wiele, wiele lat, ale nie mam pewności, że to była jednostkowa sprawa, bo przecież to jest potworne narzędzie wpływania na ludzi, wymuszania określonych zachowań na ludzi.
No bo nie oszukujmy się, dla dobra swojego dziecka, dla bezpieczeństwa swojego dziecka każdy zrobi bardzo, bardzo wiele. I proszę Państwa, ja nie mam pewności, że ta historia łapówkowa, o której mówię, była jednorazowa, była odosobniona. Być może stało się to częstym procederem, tak jak w Warszawie teraz kwitnie proceder wymuszania łapówek od ludzi, którzy mają wyroki w zawieszeniu, po to, żeby ich nie odwieszać. Jeżeli tego bandytyzmu nazistowsko, faszystowsko, komunistyczno-bolszewickiego, jakim jest odbieranie dzieci rodzicom, nie ukrócimy, to będziemy mieli tysiące, setki tysięcy dramatów niewinnych dzieci, setki tysięcy dramatów niewinnych rodzin i problemy naprawdę społeczne potworne. Biurokracja ma to do siebie, że chce sobie rozszerzać swoje kompetencje, chce jak najwięcej naszych praw nam zabierać, wchodzić coraz głębiej w nasze życie. Nie można na to pozwolić. Dziękuję.
Dlaczego Rosja uważa Ukrainę za swoją własność? Kto wywołał pomarańczową rewolucję i Euromajdan? Jaką rolę w konflikcie odgrywają Stany Zjednoczone? I kto w światowej grze mocarstw odgrywa rolę pionków? Kulisy wojny na Ukrainie. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza i Jarosława Kornasia. Dostępna na capitalbook.pl.